Cześć, jeśli dziwicie się, co robię w waszym newsfeedzie i waszych subskrypcjach na YouTubie, to koniecznie posłuchajcie dalej i wszystko się wyjaśni. A jeśli jesteście nowi na moim kanale, jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam Was do subskrypcji i zapisania się na moją listę mailingową, gdzie będę niedługo ruszała z newsletterem. A teraz do rzeczy. 10 lat temu założyłam kanał na YouTubie i wrzuciłam kilka filmów, takich luźnych, dotyczących nauki języka angielskiego. Była to jedna lekcja z gramatyki, coś tam o wymowie, jakieś recenzje książek, no i odzew był wyśmienity, to znaczy miałam bardzo dużo wyświetleń i bardzo dużo osób zaczęło się ze mną kontaktować w sprawie prywatnych lekcji. No i powiem Wam, że ja w tych prywatnych lekcjach troszkę wsiąkłam i na tyle, że po prostu ten kanał zostawiłam. I niedawno <laughs> znalazłam pod szafą kartkę z loginem i hasłem. <laughs> I zobaczyłam, że jest Was ponad 7,5 tysiąca na moim kanale. I pomyślałam sobie, czemu właściwie w tym nowym 2022 roku nie wrócić do YouTube'a i nie spróbować jeszcze czegoś tu powrzucać i podzielić się z Wami wiedzą. I to właśnie chcę robić. Ale niestety przez te 10 lat, jak mnie nie było, to bardzo dużo się na YouTubie zmieniło. Przede wszystkim zmieniły się algorytmy. I teraz, żeby moje filmy mogły dosięgać coraz większą ilość widzów, a nawet dosięgać też moich subskrybentów, no to muszę spełnić różne nowe dla mnie całkowicie kryteria, bo algorytm ocenia, jak film jest interesujący i na podstawie oceny, którą sobie wyliczy, decyduje, czy i komu zaprezentować mój film w proponowanych albo w ogóle nawet jeśli mnie subskrybujecie, to na waszej liście subskrypcji. No i teraz nie jest to dla mnie łatwe, bo muszę się dużo rzeczy nowych nauczyć, a ja swój kanał obsługuję całkowicie sama. I dlatego chciałam Was uprzedzić, że troszkę eksperymentów tu będzie i prosić o cierpliwość. Przede wszystkim możecie w najbliższych dniach zauważyć, że zmieniam okładki, jak to się nazywa, miniatury filmów, tak, i tytuły. I to nie jest po to, żeby Was nabrać jeszcze raz, żebyście oglądali ten sam film, bo to by było bez sensu. Tak nawiasem mówiąc, dla mnie to by było nawet negatywne, bo jeśli ktoś ogląda film i szybko go wyłącza, to rating tego filmu spada w algorytmie, więc liczy się, że ktoś ogląda i ogląda dłużej, a nie tylko, że kliknie, więc te kliki jakby nic nie dają. Natomiast algorytm oblicza, jak bardzo film jest interesujący na podstawie tego, jaki ma tytuł i jaką ma miniaturę. A ja nie do końca jeszcze wiem, jakie tytuły i jakie miniatury są interesujące, więc będę musiała troszeczkę z tym poeksperymentować. Ale na końcu każdego tytułu, szczególnie jeśli chodzi o tą serię Jak się uczyć, będzie numer odcinka. Więc jeśli obejrzeliście jakiś odcinek z numerem i wiecie, że już o tym słyszeliście, zresztą te tytuły będą odzwierciedlać to, co jest w filmie, Więc jeśli będziecie pamiętać o tych <laughs> moich eksperymentach, to mam nadzieję, że nie klikniecie drugi raz w to samo. No, jeśli mi się uda troszeczkę poprawić tą konwersję klikalności i algorytm będzie wyżej, ten czynnik CTR, czyli to click-through rate to się nazywa, oceniać, no to już te eksperymenty na danym filmie zakończę. Mam nadzieję, że się dość szybko tego nauczę, także jeszcze raz proszę Was o cierpliwość. No i jeśli macie jakieś pomysły, czego byście chcieli, a czego byście nie chcieli na tym kanale, to możecie zostawić mi w komentarzach na dole wiadomość. Ja jestem otwarta na wszystkie sugestie. Na najbliższy czas mam taki pomysł, żeby do tych prezentacji domontować jeszcze siebie, jak mówię, to znaczy, żeby tam był taki czynnik ludzki, nie? Żeby to przyjemniej się patrzyło, bo może troszeczkę takie statyczne slajdy nie są do końca fajne i myślę, że może ta twarz byłaby lepsza, no ale zobaczę potem, jak Wam się to będzie podobać i jaka będzie odpowiedź na to. Na pewno najbliższy film będzie właśnie taki. Przygotowuję dla Was serię o brytyjskim angielskim, czyli dlaczego w szkole ma się piątki, a w Wielkiej Brytanii nie da się dogadać i dlaczego przeżywamy taki szok. No i troszeczkę też o poprawnej wymowie. Zobaczymy, co tam się dalej potoczy i jak ten kanał będzie się rozwijał. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i razem będziemy wzrastać. Wy w języku angielskim, a ja jako twórca wideo będę wzrastać, bo tutaj mam duże pole do nauczenia się. Także dziękuję, że posłuchaliście dzisiaj tego vloga. Życzę Wam spokojnego wieczoru i mam nadzieję do usłyszenia wkrótce.